Chcę zapytać o dwie rzeczy. Pierwsza. Czy jako przedsiębiorcy panu się udało kupić coś za trzy złote i w przeciągu parunastu godzin, paru miesięcy zrobić z tego dwadzieścia siedem milionów co najmniej?
Mhm. No, <clears throat> powiem, że za Platformą Obywatelską wszystko jest możliwe. E, niejaki Kulczyk kupił browary Lech, to są wielkopolskie browary, osiem browarów, nie wydając nawet złotówki. Więc wszystko jest możliwe. Natomiast za Platformą Obywatelską.
Ale wie pan, no dzisiaj, dzisiaj tak przeliczając bardzo brutalnie, proszę państwa, każdy, kto chodzi na zakupy, się zorientuje, ta spółka poszła za mniej niż wartość kostki masła.
Nie, nie, jasne, ale ja mówię, wiecie Państwo, dla mnie ważniejsze nie te trzy złote, bo tutaj naprawdę rzucili się straszliwie. <laughs> Natomiast powiem Państwu, że tu o co innego zupełnie chodzi. Niech Państwo zwrócą uwagę w tej narracji naszej na temat tej spółki, że omijamy najważniejszą rzecz. Rosjanie nie oddają tej spółki, dlatego że chcą ją oddać, tylko muszą ją oddać, dlatego że ona musi z sankcyjnych list być spisana. I teraz jest tak, że oni muszą mieć gigantyczne zaufanie, skoro oddają w obce polskie ręce spółkę, która przynosi miliony przychodu. To zobaczcie Państwo, jakie zaufanie tam jest pomiędzy ruskimi a ich, że tak powiem, agentami wpływu w Polsce. I ja myślę, że to jest poważna sprawa, że tutaj i Siemoniak, i minister z Platformy Obywatelskiej, jakoś te nazwiska mi uciekają z tej No minister ten
Który?
Mroczek.
Szatkowski, nie, nie, nie Szatkowski.
Od czego? To pan...
Mroczek, mroczek.
Mroczek, Mroczek, sorry, Mroczek, Mroczek, tak.
To wiceminister.
<clears throat> Tak, był wiceministrem obrony narodowej, teraz jest w M S W. Natomiast zobaczcie Państwo, że oni bronią tej całej sytuacji. Oni nie widzą w tym nic drożnego, a powinny się wszystkie lampki zapalić.
Ta spółka jest spółką miejską, podległą prezydentowi miasta stołecznego Warszawy.
No to proszę zobaczyć, no. Ja to...
Sam prezydent twierdzi, że on nic nie wie.
Że on nie wie. Przed chwilą aresztowany został dosłownie parę lat temu agent, który dwadzieścia parę lat pod bokiem prezydenta miasta stołecznego Warszawy odpowiadał za wszystkie, proszę Państwa, adresy, dane osobowe i tak dalej, i tak dalej. Agent służb rosyjskich. dwadzieścia cztery lata. Więc coś tu w Warszawie i nie tylko w Warszawie, bo i w całej Polsce źle się dzieje, bowiem te komisje, które są na temat agentury rosyjskiej powoływane, powoływane są przez ludzi, którzy, tak jak powiedziała pani Gembicka, pani minister, no przed chwilą fraternizacja miała miejsce. Pytam się, co już się pokłócili z ruskimi, czy jak? Już jest teraz wszystko w porządku? No, sądzę, że, proszę Państwa, mamy jeszcze jeden ważniejszy problem. Bo Rosjanie w tej swojej narracji współpracy, no, zostawiają ślady, to widać. Trzy złote to jest arogancja Rosjan. Natomiast my mamy do czynienia jeszcze z agenturą, której w ogóle nie ruszamy. To jest agentura niemiecka.
która, ja ciągle mówię o tym, powinniśmy powołać w Sejmie komisję do spraw zbadania wpływów niemieckich służb na, na pol, polski rząd.
Czy ta komisja zajęłaby się na przykład kwestią zakupu drzewek po dwadzieścia tysięcy złotych za sztukę?
dwadzieścia cztery co niektóre, panie. No bo jeżeli drzewa, które są pospolite w Polsce, kupuje się po dwadzieścia cztery tysiące za sztukę, to to jest po prostu dom wariatów. Ja myślę, że tutaj się C B A powinno bardziej tym zainteresować. Prawda.
No dobrze, a z kwestią
No.
Prawda?
tego zakupu,
Nie?
Prawda?
No.
zakupu udawanego, bo przecież to, to widać, proszę państwa, gołym okiem.
Zaraz już nie będzie C B A, to nie będą mogli.
To jest zakup udawany, ten jeszcze z plunięciem w twarz państwu polskiemu za trzy złocisze spółki, która obraca gazem.
To jest arogancja, to jest arogancja.
No to jest arogancja ewidentnie. Czy tym zakupem, tą sprzedażą nie powinny zająć się służby plus chociażby Urząd Kontroli Skarbowej?
Ale to jest oczywiste. Ale to jest oczywiste. Ale niech mi ktoś wyjaśni, jak to jest możliwe, że Trzaskowski zatrudnia pośrednika niemieckiego pomiędzy polskim pracownikiem a polską firmą M Z K. Po co jest pośrednik niemiecki potrzebny?
Mówi pan o Deutsche Bahn?
Nie. Mówię o spółkach warszawskich.
No bo Deutsche Bahn jeździ też w barwach Z T M-u warszawskiego.
Więc powiem Państwu, że po prostu jak się temu wszystkiemu przyjrzeć, że nagle niemiecka firma sobie predestynuje do tego, żeby Ministerstwo Ochrony Środowiska dało jej koncesję na złoża Niemiec, polskiego węgla w, w, w Polsce, to to jest jakiś dom wariatów. No. Po pierwsze, Niemcy w tej chwili pchają, pchają ten ekowariactwo i węgiel wszędzie niwelują. Nie będzie węgla. Sami uruchamiają kopalnie, wszystkie węglowe elektrownie zostały uruchomione w Niemczech.
Elektrownie?
I wszystko jest w porządku. Polacy nie mogą. I jeżeli Niemcy mogą powiedzieć, że najwyższa cena energii elektrycznej to jest pięćdziesiąt euro, więcej nie może kosztować energia, a w Polsce jest hulaj dusza, piekła nie ma, to znowu coś jest nie tak, no.
Błażej Poboży?
Chciałbym tylko jeszcze domknąć ten wątek dotyczący tej spółki, dlatego że my nie szukajmy gdzie indziej instytucji, które tu powinny pomagać. To nie kontrola skarbowa, tak jak chciał minister Mroczek. Wszystkie instytucje, i właśnie na tym polega problem, są podporządkowane M S W I A. Przecież mamy do czynienia z pewną unią personalną. Minister Siemoniak jest zarówno ministrem spraw wewnętrznych i administracji, jak i ministrem koordynatorem służb specjalnych. W związku z tym ma wszystkie narzędzia, ma wszystkie instytucje pod sobą, które mogłyby...
No nie, no kontrola skarbowa to bardziej podlega pod ministra finansów.
Ale nie, ale nie, o właśnie o tym mówię. Odrzućmy kontrolę, dlatego że to powinna zbadać C B A, a z uwagi
Mówimy o kasie, tak?
No ale przecież C B A ma być zlikwidowane.
na... No to rozumiemy dlaczego. Także e, nawet politycy lewicy, ja przypomnę, że e, pani poseł Żukowska e, to też dokładnie wypomniała ministrowi Siemoniakowi, że tu nie ma i, i Mroczkowi, że tu nie ma czego szukać innych instytucji, bo za naszych czasów ta transakcja się dokonała, kierownictwo podjęło decyzję, że jest ta transakcja, ma charakter pozorny i utrzymywała na liście sankcyjnej.
Mhm.
A wystarczyło, że władza się zmieniła i minister Mroczek, podkreślmy, z upoważnienia ministra Siemoniaka tą spółkę wykreślił. Gdzie są wszystkie służby podległe ministrowi koordynatorowi?
No i gdzie są politycy tworzący tę wesołą, uśmiechniętą koalicję trzynastego grudnia? W tym mający również doświadczenie wojskowe, czyli sznytu i pewnego rodzaju e, również e, zwierzchności służbowej. Pan poseł Lubczyk, który przygląda się tej sytuacji i do jakich konkluzji dochodzi.
To, że mamy agentów różnych państw w Polsce, to jest sprawa jasna, bo tak było, tak jest i tak będzie. To, że my musimy przeciwdziałać temu, to jest rzecz jasna. Pewnie wszystkich śpiochów, już powiem tak po agenturalnemu, nie da się wyplenić z naszego kraju i, i oni będą cały czas działali i to musimy wziąć za pewnik. Natomiast tu rzeczywiście musimy z nimi walczyć, żeby wypalić ich do samej ziemi. Czy to się uda?
Panie pośle, ale wie pan, tutaj cały humor sytuacyjny polega na tym, i to jest niestety czarny humor, polega na tym, że była komisja do zbadania ruskich wpływów w Polsce.
Pewnie,
Ona de facto jeszcze jest, bo ona ustawowo została powołana i nikt do prezydenta nie wystąpił o to w formie ustawy, żeby tę komisję zlikwidować. I to jest też takie udawanie, proszę państwa, pozorowanie legalizmu, bo tak, komisja jest, członków nie ma, czyli jakby nie było tematu. Ale w międzyczasie pan premier powołał sobie ze swojego nadania taką komisję, która ma te ruskie wpływy badać. To co, ta komisja nie wiedziała o tym, że tutaj takie numery się odbywają? Po co jest ta komisja?
ale proszę mi uwierzyć, proszę mi uwierzyć, to jest moje zdanie, żadna komisja niczego nie wyjaśni, jeśli chodzi o to. To są takie zaległości, takie wpływy, że naprawdę od tego są służby, które rozpracowują ten system tych agentów, czy te sytuacje miesiące i lata. Więc komisja, która jest powołana, nie daj Boże jeszcze z polityków, a nie ze specjalistów, niczego nie wyjaśni, to żeby była jasność. Naprawdę, od tego mamy służby i zostawmy je w spokoju, bo one naprawdę pracują dla dobra Rzeczypospolitej Polskiej.
No są też wojskowe służby, rozumiem, w ramach Ministerstwa Obrony Narodowej.
Jestem
Chociażby Żandarmeria Wojskowa.
To jest, jest
Prawda?
S K W i oni wszyscy pracują i
Służba.
No na przykład. I teraz pytanie, ten Kosiniak-Kamysz, którego chociażby pani poseł Prokop-Paczkowska chciałaby wysłać do chyba najbliższego szpitala, żeby zajął się czymś innym, aniżeli polityką, a tylko się wtrąca i przeszkadza pani Barbarze Nowackiej.
naprawdę
No to może by się Kosiniak zajął wreszcie też tym, żeby te ruskie wpływy ścigać i w jakiś sposób napiętnować. No ja nie wierzę w to, że w takim mieście jak Warszawa, w takiej spółce, która jest spółką dużą, ja wiem, że tam się dzieją cuda na kiju, cuda niewidy i na przykład ludzie z tej spółki przechodzą do nielegalnej telewizji polskiej, właściwie nielegalnie robią włam do mediów publicznych i tam brylują, tam się pokazują, później dziwnym trafem z tych mediów publicznych trafiają chociażby do P K P Cargo, tak? Ja wiem, że to się dzieje. Tylko proszę mi powiedzieć, to jak to jest? Byli tam i nie wiedzieli, co jest grane? No jak?
Nie, pro, proszę, proszę, że dokończę. To oczywiście to, co powiedział pan poseł Jakubiak. Był gość, który był dwadzieścia cztery lata agentem. To nie jest tak łatwo tych szpionów znaleźć i przez tyle lat wiele, wiele rządów było w Polsce, prawda? I, i, i co? I może mamy obwiniać jeden czy drugi rząd o to, że, że nie znaleźli tego.
Nie, ale panie pośle, no pan próbuje mnie y, sprowokować do tego, żebym zadał panu pytania. Czy ktoś, jeżeli przychodzi do pana na implant, jako do dentysty, przepraszam, do stomatologa, i mówi, że chce implant, pan mu liczy trzy złote za jeden implant?
Nie, trzy złote mu nie liczę, chyba że jest moim znajomym.
No widzi pan, no. No to jeżeli za implant trzech złotych pan nie policzy, no to jak można coś takiego zrobić?
Nie, oczywiście, oczywiście, że tego nie można zrobić i trzeba tą sprawę, trzeba tą sprawę wyjaśnić dogłębnie i, i trzeba zaangażować rzeczywiście wszystkie służby, które są za to odpowiedzialne, żeby dojść do sedna tej sprawy.
A jak nie można, jak zrobiono?
Dlaczego tak się stało, kto za tym, kto za to odpowiada i wyciągnąć konsekwencje. I tu nie ma w ogóle dwóch zdań. Ja jestem za tym, żeby się tak stało.
W Warszawie lepsze cyrki były tam jeszcze.
Ale niech nie robią to politycy, niech robią to ludzie, którzy się do tego szkolili i się na tym znają, bo im więcej polityków.
A są tacy ludzie jeszcze, którzy się do tego szkolili i się na tym znają, bo zdaje się, takie wrażenie można odnieść, że się ich wszystkich państwo polskie wyzbywa i pozbywa.
Nie, jest mnóstwo, mnóstwo młodych oficerów szkolonych w Stanach Zjednoczonych, w NATO, którzy naprawdę robią dobrze swoją robotę. My nie musimy o wszystkich, o wszystkich tych oficerach wiedzieć, ale naprawdę ja jestem spokojny. Jeśli, jeśli będzie jakieś zagrożenie, to spokojnie nasz wywiad czy kontrwywiad da sobie radę. A rzeczywiście, a przed takimi szpionami powinni ostrzegać polityków. Politycy powinni być również szkoleni, na co zwrócić uwagę, na jakie zachowania i zgłaszać to do odpowiednich służb. I tu rzeczywiście tego mi brakuje, że takiej, że takiej nauki dla polityków nie ma.
A jak pan sądzi, panie pośle, ale tak szczerze, z ręką na sercu, prezydent miasta stołecznego Warszawy, i nie operuje celowo nazwiskiem, bo być może to nie sam główny prezes, ale powiedzmy jego zastępca, członek zarządu miasta stołecznego Warszawy, któryś miał tę zależność służbową podda- po, podległą, przepraszam, jeśli chodzi o prezesa Z T M u czy innej spółki, która w Warszawie funkcjonuje.
Jak
Wiedział czy nie wiedział o tym, co się dzieje? Myśli pan, że to tak bez wiedzy i zgody prezydenta i zarządu miasta zostało sprzedane, mimo tego, że to spółka miejska? Jak pan sądzi?
no, Prezydent na pewno powinien być o takim czymś poinformowany, tym bardziej, że jaka, za jaką cenę to zostało.
Ale po fakcie czy przed faktem?
E, oczywiście, że przed faktem powinien być poinformowany i służby rzeczywiście tu powinny wejść z informacją, dlaczego tak się, e, tak się dzieje i powinna się zapalić e, lampka, e, o co tu chodzi i dlaczego tak się e, dzieje i uważam, że to powinno być wyjaśnione. I niezależnie, i niezależnie kto rządzi, gdzie rządzi, bo takie sytuacje nie powinny mieć miejsca.
Się wije pan poseł porucznik.
No a jednak mają. Pani poseł Prokop-Paczkowska, pani poseł. Prezydent Warszawy wiedział, a nie powiedział, czy też się dziwi, jak do tego doszło, nie wiem.
Tego nie wiem, czy wiedział, ale tak jak już tutaj zostało powiedziane, my jesteśmy jako Lewica bardzo krytyczni w stosunku do tego wydarzenia. To absolutnie nie powinno się zdarzyć, a jeśli się niestety zdarzyło, powinny być wyciągnięte konsekwencje od osób, które do tego doprowadziły.
Wobec kogo?
No chyba można do tego dojść i przede wszystkim muszą być zwiększone, uszczegółowione zasady, aby do takich wykreśleń już nigdy więcej nie doszło.
No to przecież wszystko jest yy, spisane. To co jeszcze trzeba?
No ale ktoś czegoś nie dopilnował.
No ale kto nie dopilnował?
Wszystko dopilnowali.
Nie wiem, ja nie jestem śledczą, ale takie wewnętrzne, wewnętrzne sprawdzenie powinno się dokonać.
Tak miało być i tak jest.
Czyli tak zwany audyt.
Dokładnie.
No tak, tylko państwo tymi audytami jesteście zajęci względem swoich poprzedników. Bo wy te audyty prowadzicie, prowadzicie, z nich co prawda nic nie wynika, ale wy je prowadzicie dalej.
No niestety, niestety poprzednicy, czyli koalicja pisowsko-ziobrowska tak zdemolowała kraj.
No nie, nie, tak, tak, ja... Nie, nie, pani poseł, ja wiem, z szacunkiem.
Tych audytów musimy robić bardzo dużo.
Tak, tak, z szacunkiem nie chcę pani przerywać. Ja rozumiem, że Ziobro tak to wszystko zniszczył, a państwo po prostu te zgliszcza stawiacie teraz w całość, próbujecie odbudowywać.
Dokładnie tak jest.
Ja żartowałem. Zakładam, że pani też.
A ja nie żartuję. I społeczeństwo, które odsunęło tamtą władzę, od, tamte rządy od władzy, też nie żartowało.
Pani poseł, no to w takim razie, skoro pani nie żartuje, to porozmawiajmy sobie na poważnie. A, rozumiem. To proszę mi powiedzieć, czy w formie żartu Włodzimierz Czarzasty mówił to, co mówił, pozbywając się Dariusza Wieczorka, notabene pani kolega ze Szczecina?
A co mówił w formie żartu?
No nie wierzę, że pani nie słyszała tego dowcipu, bo to był dowcip dnia. Od teraz Lewica przejmuje odpowiedzialność za naukę i szkolnictwo wyższe.
Jak ktoś popełnia błędy, musi ponosić konsekwencje. My w Lewicy potrafimy to zrobić, dlatego minister Wieczorek musiał podać się do dymisji. Jest nowy minister, jest nowa wiceministra. Mamy nadzieję, że będzie wszystko funkcjonowało jak należy, bo nam jako Lewicy bardzo na tej dziedzinie życia, na szkolnictwie wyższym zależy.
A wyłapała pani ten subtelny dowcip Włodzimierza Czarzastego, czy nie?
To nie o dowcipy chodzi.
Nie no skąd?
Nie, nie, no ja rozumiem, że nie o dowcipy, ale skoro państwo już ponad rok w tym resorcie byliście, a dopiero teraz Czarzasty chce brać odpowiedzialność za niego, to coś mi tutaj po prostu nie pasuje.
Włodzimierz Czarzasty jest znany z tego, że lubi dowcipkować mównicy sejmowej. Znamy Włodzimierza Czarzastego, on lubi wbijać szpileczki, lubi ironizować.
Ale to nie jest laleczka voodoo.
Nie no.
Rozumiem, tak jak powiedziałam, były błędy, minister Wieczorek musiał podać się do dymisji, jest nowe otwarcie,
To jest, proszę państwa, też proszę zwrócić uwagę na tę subtelność. To nie człowiek podaje się do dymisji, tylko został zmuszony do tego, żeby się podać do dymisji. To jest subtelna różnica, państwo pewnie wyłapują.
Nie no, Lewica tak zawsze robiła.
Tak.
a pan, pan redaktor słyszał, widział, jak to zmuszanie wyglądało?
Ale to pani poseł tak mówi.
Nie, nie, to, to pani powiedziała, że musiał podać się do dymisji.
Pani poseł powiedziała.
Pani nam opowie, jak to było.
Musiał się do, do dymisji z powodu błędów, które popełnił.
Donald Tusk tak dociskał.
Musiał się podać do dymisji. To jest oczywiste. Każdy, kto popełni błędy, musi się podać do dymisji.
A przepraszam, a Maciej Gdula, pan profesor, to się sam podał do dymisji, czy został zdymisjonowany?
To tylko w PiSie nikt się nie podawał do dymisji i jeszcze kwiaty zawsze były wręczane tym nieudolnym ministrom, kiedy my próbowaliśmy odwołać.
Y, y, Pani poseł, proszę jeszcze nam powiedzieć, pan Maciej Gdula, pan profesor, to sam się podał dobrowolnie do dymisji, czy został zdymisjonowany?
Pan Maciej Gdula został zdymisjonowany, bo sam nie podał się do dymisji.
O, no widzicie państwo, i to jest właśnie ta różnica. Zmusić kogoś do podania się do dymisji albo być zdymisjonowanym. Jest różnica? Jest. Jak między węglem kamiennym a kamiennym węglem.
Kiedy pełni się funkcje państwowe, można się samemu podać
Anna Gembicka.
Jeśli mogę jeszcze odnośnie tego wątku związanego z miejskimi, jeśli mogę pani poseł, z tymi miejskimi zakładami autobusowymi, bo Rafał Trzaskowski się tłumaczy, że on nic nie wiedział.
do dymisji albo być zdymisjonowanym.
To niezbyt dobrze o nim świadczy jako o prezydencie Warszawy, biorąc pod uwagę tym bardziej to, że w Radzie Nadzorczej M Z A jest człowiek, którego obecnie Platforma powołała na prezesa Banku Gospodarstwa Krajowego. Przez lata był skarbnikiem miasta stołecznego Warszawy, czyli albo nie dopełnił swoich obowiązków nadzorczych. Dlaczego nie poinformował w takim razie Rafała Trzaskowskiego? A może Rafał Trzaskowski wiedział, a teraz się tylko tak tłumaczy. Natomiast pan redaktor pytał, co ze służbami, gdzie są służby?
Ale my jako Lewica w żaden sposób nie bronimy tego, co się wydarzyło.
No służby, ale ja pani nie przeszkadzałam. Służby się
Ja rozumiem, tylko pani się do mnie odnosiła na początku.
Przepraszam, ale to jest tak, proszę państwa, to jest też ciekawa koalicja.
po prostu.
Bo ile pani poseł Prokop-Paczkowska nie ma żadnych zahamowań, żeby dowalać Kosiniakowi-Kamyszowi, o tyle pani poseł Prokop-Paczkowska się nie zamachnie na największego członka tejżeż koalicji, czyli na Platformę Obywatelską. To zupełnie zrozumiałe.
Bo jak państwo wiedzą, wówczas, wówczas czarzasty Włodzimierz, słynący z tego, że lubi wbijać szpilki, mógłby nie zostać czy nie dotrwać do objęcia rotacyjnego stanowiska marszałka Sejmu. Chociaż wszyscy wiedzą, że z tej rotacji to będzie nic po prostu.
No tak.
Czy chciałby pan coś jeszcze dodać?
Nie, no to ja subiektywnie podejdę do tematu.
No to to uczciwie, dobrze.
Proszę Państwa, no, stała się rzecz obiektywnie rzecz biorąc zresztą szczęśliwa dla Polski, bo parę ton materiałów wybuchowych nie eksplodowało się okazało, a mogło. Więc mamy już farta, idziemy do przodu. Ciekawe, co ten rząd nam jeszcze zaaplikuje. No jak się poczteksem wysyła parę ton materiałów <laughs> wybuchowych, to już ma, jesteśmy w domu praktycznie. To, to raz, ale po drugie przyznaję rację, że ważnym elementem była, był, była wizyta Zełenskiego. Chcę powiedzieć tutaj panu, panu posłowie, po, po, posłowi Platformy Obywatelskiej, który mówił, że nie może być szczytu nieformalnego państw Unii Europejskiej w Polsce, bo korki w Warszawie to może spowodować.
A to pan poseł Szczerba.
Tak, Szczerba. I chcę powiedzieć, że jak był pan Zełenski, zablokowana cała Warszawa była, tylko jeden przyjechał, to może i ma rację <laughs> chłop, no też nie wiem, no. Natomiast powiem państwu tylko tyle. I tutaj do pani Prokop muszę powiedzieć, że no nie idzie tego nie zauważyć. Ja uważam, że pan Zełenski jest na tyle bezczelny, że wchodzi w zakres naszych wyborów. To jest tak, że on w tej chwili staje po jednej ze stron demokratycznego wyboru. On jest prezydentem Ukrainy, a nie P O. I szczerze powiem, że mnie to osobiście bardzo zbulwersowało, bo to jest ingerencja w wybory. To jest, to jest ścigane prawnie. Ja nie rozumiem, jak można jeszcze upubliczniać takie zachowania prezydenta ukraińskiego. I w oczywisty sposób on tu przyjechał po coś, zapewne, żeby coś dostać. Widzę wyraźnie, że deklaracja pana Donalda Tuska w tym zakresie, że on, gdyby mógł decydować, no to już Ukraina jest w NATO. No to jest takie trochę, powiedziałbym, bez brania pod uwagę i opozycji, i kół koalicji rządowej, trochę za daleko idące posunięcia. Takie, powiedziałbym, wynikałyby, jakby doświadczenia nie miał politycznego, co mnie osobiście trochę zdziwiło. Ja jestem dużo młodszym politykiem niż Donald Tusk, ale te określenia, które padały, te poddańcze takie, takie
Zanim będziemy kontynuować kręcenie filmu, wesprzyj nas subskrybując kanał i zostawiając lajka. Dzięki temu nie przegapisz najlepszych wywiadów i zawsze będziesz na bieżąco z najważniejszymi wiadomościami.